Ja chodziłem do szkoły muzycznej, jeździłem, musiałem wstać za 15 siódma rano. To znaczy wyjechać za 15 siódma <laughs> chyba rano, żeby zdążyć. Z ulicy Łanów, z Rakowic w Krakowie do podstawowej szkoły muzycznej na Basztowej 8 w Krakowie. No byłem przerażony, miałem skrzypecki, kanapecki, woreczek na pantofle. Strasznie bałem się tej szkoły. To był duży stres, dlatego że ja z rodziny muzycznej, wszyscy świetnie grali na instrumentach, ja musiałem do tego doszlusować i bałem się tych nauczycieli, bałem się tych pytań. Także mam takie wspomnienia ze szkoły, że przede wszystkim za wcześnie musiałem wstawać, żeby do tej szkoły zdążyć. Tak to wyglądało. I może za daleko miałem. Szkoda, że nie pod górę, bo ci pod górę coś oni wielkie, wielkie sukcesy zdobyli, ale ja też nie narzekam. Pochodzę z tych czasów i polecam młodzieży, gdzie to były autorytety wielkie. Ja pamiętam do dzisiaj, jak był ubrany dyrektor, wicedyrektor, co miał na nogach, jak miał koszulę. To byli po prostu goście, którzy mieli wielki mir i posłuch. Jak coś nauczyciel powiedział, to to było święte, to była szkoła po prostu. To, co się dzieje teraz, nie wiem, bo tak powiem z autopsji, tylko wiem, co mówi się w różnych dyskusjach na temat szkoły i młodzieży. No to jest zawracanie głowy. Nie? To musi być ordnung, musi być dyscyplina, musi być szacunek zdecydowanie dla żadnych telefonów komórkowych. Lekcja ma być lekcja. Jak się ktoś poważnie siebie traktuje, to musi traktować poważnie. Oczywiście i nauczycieli. I tak to powinno być. I to nie jest kwestia wieku, to, że ja mam 60, wy macie 5, 7, 8, 15. Nie. Tego wymaga kultura. Ja miałem to szczęście, że myśmy grali w zespołach kameralnych. To były zespoły kameralne. Pierwsze skrzypce, drugie skrzypce, altówka, wiolonczela. Albo w orkiestrach w dużych składach. Później miałem to szczęście, że grałem w Piwnicy pod Baranami. Później miałem to szczęście, że grałem w zespole Anawa z Markiem Grechutą w pierwszym składzie. Cały czas byłem w jakiejś grupie, w zespołach kameralnych, w szkole muzycznej. Później Symfoniczna Orkiestra Krakowska, później zespół Ewy Demarczyk. Więc miałem szczęście urodzić się w Krakowie, gdzie było masę tych autorytetów. Świetne nazwiska i świetni muzycy. Chodziłem razem z takimi ludźmi jak do liceum. Oni chodzili wyżej właśnie, jak Zbyszek Zajfert, jak Tomek Stańko.
To są nazwiska znane na całym świecie teraz. Więc ja miałem to szczęście w takim środowisku się rodzić. Piotr Skrzynecki, Piwnica Jaszczury, krakowskie środowisko. I te przyjaźnie były oczywiście, myśmy się cieszyli, że udaje nam się spotykać na próbach. To było fantastyczne, jak się spotyka kilka osób. Jeden nabija wolne cztery, jak to się mówi, i wszyscy zaczynają razem muzykować przez to. I te próby czasem trwały, przeradzały się w jakiś jamming, jakieś wspólne granie. Bywało, że do rana, a później już byliśmy troszeczkę doroślejsi, to w klubach jazzowych krakowskich, czy właśnie w Jaszczurach, to się wszystko kończyło o 4, 5 rano. To byli takie przyjaźnie się, to bardzo wiąże, takie wspólne granie, to takie jak wspólna walka, można powiedzieć. Bo to można mieć różne zdania na różne tematy, natomiast jak człowiek się spotyka w jakimś zespole artystycznym, muzycznym, gdzie razem tworzy jakąś sztukę, no to wtedy wszystkie animozje muszą prysnąć, natomiast jedynym wodzem jest sztuka, którą trzeba wykonać jak najlepiej. Po to człowiek pracuje tyle lat i bez pracy nie uda wam się, że tu nie ma picu i żadna elektronika, żadne komputery wam tu nie pomogą. Trzeba chodzić po kuchni, trzeba ćwiczyć i trzeba ćwiczyć przy fortepianie, siedzieć i trzeba się uczyć i trzeba godzinami. Później to się zwróci, albo nie. Ale jak się trafi odpowiedni moment, tak jak mnie się trafił, bardzo wielu moim kolegów, którzy są bardzo znani w tej chwili, to mają już gotowy ten materiał, który siedzi w nich, wypracowany przez te lata, na próbach, na wspólnym graniu. No bo to wtedy jest taki moment, w którym się czasu nie traci. Czas się traci przy różnych innych rzeczach. Nie będę mówił o jakich, bo przestaniecie mnie słuchać. Żeby być dobrym instrumentalistą, to trzeba rzeczywiście siedzieć godzinami, to się można śmiało przyrównać, a może nawet jest to i trudniejsze. Bo nie tylko trzeba być ruchowym, tylko jeszcze mieć inne umiejętności, które Bóg dał, jak dał. Znaczy talent jakiś artystyczny, mieć przemyślenia. I to jest, chciałem to przyrównać do kung fu, karate, do ćwiczenia cały czas. Prawdziwy, dobry artysta, którego to męczy, bo to kości bolą, kręgosłup, oczy, no wszystko, no jak się stoi w takiej pozycji, albo w takiej, albo przy fortepianie, no to wszystko kosztuje trochę zdrowia. No to trzeba mieć dużo samozaparcia, ale prowadzi nas coś takiego, że jak człowiek się, że tak powiem, zaćwiczy i ma jakąś ideę do wykonania, chce doścignąć jakiegoś mistrza, bo jest masa nagrań, prawda, różnych koncertów, które ludzie przecież słuchają, jest fantastyczne płytoteki, no, genialne wykonania genialnych kompozycji, które są niedoścignione teraz. Jak człowiek chce do tego dojść, do tego ideału, to zapomina o bólu, o czasie, o tym, nagle się okazuje, że no jest pięknie, tu się krew leje, bo może poprzecinać, tutaj boli, tu się odcina, nagle się okazuje, że minęło 6 godzin, a nam się wydaje, że 15. To jest taki narkotyk, w czym coś jest.
I trzeba też, nie chcę wam poradzić coś takiego, żebyście się nie dali wciągnąć taką tanią popularność, tani blik, błysk. To jest wszystko na parę minut może zaimponować tego. Trzeba nosić w sobie dużo, trzeba się samo, przepraszam za wyrażenie, bo ja strasznie lubię, jak mi ktoś tak truł, jak ja wam teraz truję. Ale troszeczkę będziecie mieli też swoje dzieci, które będą coś przekazać i będziecie być w tej samej sytuacji. To posłuchajcie, co ja mówię i to samo będzie powtarzali. Trzeba mieć dużo naprawdę. Tu nie ma picu, nie ma, jest miłuj się. Jak nie chcecie być... No już zostawmy ten temat, ale jest masa ludzi, którym nie wyszło, prawda? Jest masa zdolnych ludzi, którym też nie wyszło. Masa zdolnych, którzy odpuścili. Może nie mieli tyle samozaparcia. Jest bardzo dużo tych lumpów, które chodzą i nie mają, zbierają na piwo, bo i część wybrała takie życie, bo im z tym wygodnie. A kto wie, ilu wśród nich jest Chopinów, Paganinich, Einsteinów. Poddajemy się nowym barwom, nowym efektom, które nagrane. Bardzo dużo rzeczy z tych ma mało wspólnego ze sztuką. Sztuka, pamiętajcie, jest taka i prawdziwa gwiazda jest taka. Już gwiazda przez duże G, gwiazda, przepraszam, nie lubię tego określenia oczywiście, bo to już staje się pojęciem pejoratywnym, czyli złym. U nas jest więcej gwiazd niż normalnych ludzi. <laughs> Niedługo będzie, nie będzie kto miał oklaskiwać tych gwiazd wylansowanych przez tą komercję, która się teraz rozszerza. To jest taka, która, mówię tak, prawdziwy artysta jest taki, że jak nie będzie prądu, tylko będzie świeczka jakiś i fortepian, to ona sobie poradzi. Ludzie będą słuchali przez tą godzinę z tym, co ona ma do zaśpiewania, do powiedzenia. No całego. Bywa tak, że jak się wyłączy prąd, zgaśnie laser, wyłączą komputer, bo się coś zepsuje, nie ma gwiazd.